Ludzie często śpiewają papieżowi: niech żyje, niech żyje nam, niech żyje 100 lat. Trudno wtedy nie pomyśleć o matce, o kobiecie, o mojej rodzonej matce. Jeżeli żyję w ogóle na świecie, to dlatego, że była ona, która mi to życie dała. Oczywiście rodzic, ale trud przekazania życia ma przede wszystkim ona. Trudno jest odczytywać bez głębokiego wzruszenia słowa Chrystusa o kobiecie, zwłaszcza o kobiecie, która ma wydać na świat człowieka. I mówi Chrystus, i wtedy doznaje smutku, bo to jest wielki trud i cierpienie. Ale, mówi dalej, ale gdy już wyda na świat człowieka, ten trud i cierpienie i smutek przechodzi w radość.
Na swym zaufaniu, zwłaszcza do matki, Bóg Ojciec oparł odniesienie dziecko, matka. Serce Boga jej ufa. Bóg Ojciec zechciał tak zabezpieczyć życie dziecka, swój skarb, aby zostało ono już od momentu swego poczęcia powierzone trosce najbliższego z bliźnich dziecka, jego własnej matce. Serce Boga jej ufa. Starajmy się zawsze coraz bardziej, co dzień coraz bardziej zbliżać się do Niepokalanej. W ten sposób zbliżymy się coraz bardziej do Najświętszego Serca Jezusowego, do Boga Ojca, do całej Trójcy Przenajświętszej, gdyż żadne ze stworzeń nie stoi tak blisko Boga, jak właśnie Niepokalana. A więc również wszystkich bliskich naszemu sercu przybliżymy tym samym do Niepokalanej i do dobrego Boga. Chrystus, znak, któremu się sprzeciwiają. Drodzy bracia i siostry, czy ten sprzeciw nie idzie również, a może nawet przede wszystkim, poprzez tę wielką i podstawową zarazem dziedzinę życia ludzkiego, dziedzinę życia społecznego, życia narodowego, jaką jest właśnie małżeństwo i rodzina.
Czy tutaj nie doznajemy zarazem w szczególnej mierze zagrożenia tej moralnej klęski, którą ponosi człowiek? Człowiek, mężczyzna, kobieta, dzieci, a zarazem społeczeństwo, a zarazem naród. Rodzina Bogiem silna to jest zarazem rodzina jako siła człowieka, rodzina szlachetnych ludzi, rodzina ludzi wzajemnie obdarzających się miłością, zaufaniem, rodzina szczęśliwa i uszczęśliwiająca. Arka Przymierza. W punkcie wyjścia rodziny znajduje się rodzicielstwo. Kościół uczy odpowiedzialne rodzicielstwo. I sprawie tej poświęca wiele uwagi i wiele wysiłku. Odpowiedzialne to znaczy godne osoby ludzkiej, stworzonej na obraz i podobieństwo Boga. Odpowiedzialne za miłość.